Odnaleziona po pierwszej wojnie światowej w wiejskim kościele w Gietrzwałdzie i przywieziona do Ostródy czternastowieczna pieta, do której na przestrzeni wieków modlili się Krzyżacy, Niemcy i Polacy. To arcydzieło sztuki snycerskiej jest jednocześnie wymownym signum czasów i okoliczności powstania miasta. Civitas Ostirroda, bo tak zapisano najwcześniejszą formę nazwy miasta, około tysiąc trzysta dwudziestego dziewiątego roku założył wielki szatny zakonu krzyżackiego. Komtur dzierzgoński Luter z Brunszwiku. Piaszczystą wyspę przy ujściu rzeki do rozlewiska ludzie wybrali jako najdogodniejsze miejsce do założenia stałej osady. Łatwo było tu się bronić przed wrogiem, łatwo było wyruszyć na polowanie do lasu lub popłynąć łodzią na łowiska do jezior i strumieni. Miasto ze światem zewnętrznym łączyły trzy bramy, porządkujące ruch tranzytowy w obrębie murów miejskich. Najważniejsza była brama łazienna w okolicach dzisiejszego mostu przy ulicy Pułaskiego, która wprowadzała podróżnych przez Elbląg do portów hanzeatyckich nad Bałtykiem. Bardziej lokalna była brama kościelna, przez którą ruszali kupcy do Olsztynka i Olsztyna. Ważne znaczenie gospodarcze miała brama garncarska, współcześnie symbolicznie zrekonstruowana przy budynku banku, do której rozwidlały się trakty do Dąbrówna i Iławy. Miasto średniowieczne to nie tylko zabudowana przestrzeń okolona murami obronnymi. Miasto to także gospodarcze patrymonium, rolnicza przestrzeń oznaczona kopcami granicznymi. Jeden taki kopiec zachował się koło Ostródy w okolicach Morlin. Jedna z ostródzkich legend opowiada o dzielnym kowalu, który na prośbę rajców miejskich na własnych barkach przeniósł ogromny kamień graniczny aż w okolice dzisiejszej wsi Górki, dzięki czemu miasto znacznie poszerzyło swoje posiadłości. Według legendy doniósłby ten głaz jeszcze dalej. Ale rozsierdzony krzyżak na koniu, nie chcąc do tego dopuścić, przeciął mieczem rzemienie, którymi kamień był opasany. Kowal upadł, a głaz śmiertelnie zgruchotał mu kręgosłup.
Legenda ta ma swoje odniesienie historyczne i bezpośrednio nawiązuje do nadania miejskiego z tysiąc trzysta czterdziestego ósmego roku. W dokumencie tym mowa jest o wcześniejszej sztucznie usypanej granicy południowego patrymonium miejskiego, o tak zwanej Ślimaczej Górze. Zamek od czasów swego powstania w czternastym wieku aż do lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku był centrum władzy państwowej. Tu w latach tysiąc trzysta czterdziesty pierwszy do tysiąc pięćset dwudziestego piątego swoją siedzibę miało Komturstwo Ostródzkie. Tu, po bitwie pod Grunwaldem, na dwa dni złożono zwłoki wielkiego mistrza Ulricha von Jungingena. Pochowano go potem w kaplicy świętej Anny na zamku w Malborku. Po komturze lokatorem zamkowych komnat stał się świecki starosta księstwa pruskiego. W ciągu wieków swojego istnienia ostródzki zamek, wielokrotnie niszczony i odbudowywany, przyjął w swoich murach znamienite osoby, które wywarły znaczący wpływ na historię Europy. Podczas pierwszej wojny szwedzko-polskiej w roku tysiąc sześćset dwudziestym ósmym na ostródzkim zamku swoją kwaterę miał król szwedzki Gustaw Adolf drugi. Pod koniec zimy tysiąc osiemset siódmego roku na zamku zamieszkał cesarz Napoleon Bonaparte. Stąd aż do pierwszego kwietnia zarządzał państwem i dowodził armią. Z listów do cesarzowej Józefiny wiadomo, że miasto niezbyt przypadło mu do gustu. Cesarz Francuzów nazywał je marną wsią. Chociaż w jednym z listów przyznał, że paradoksalnie nigdy nie czuł się lepiej. Pobyt Napoleona w Ostródzie uwiecznili na płótnach dwaj malarze. W Wersalu pod Paryżem ciągle można oglądać biwak pod Ostródą Hipolita Lecomte i obraz Napoleon użyczający łask mieszkańcom Ostródy pędzla Mikołaja Ponce Camus.
W ciągu wieków swego istnienia Ostródę często trawiły pożary. Jeden z groźniejszych wybuchł dwudziestego pierwszego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku. Miasto zgorzało wówczas niemal doszczętnie. Zastanawiano się nawet, czy jest sens je odbudowywać. Nowe domy wzniesiono z cegieł pozyskanych z rozbiórki średniowiecznych murów obronnych. Przestrzeń urbanistyczna Ostródy stała się otwarta. Rozbudowa miasta, która trwa aż do dzisiaj, rozwijała się w kierunkach północnym i południowym. Kronikarze miasta w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku pisali, że epidemia cholery zrobiła miastu mniej złego niż czterdziestodniowy biwak armii cesarskiej w tysiąc osiemset siódmym roku. Ostróda szybko jednak podnosiła się z upadku. W tysiąc osiemset dziewiątym roku odbyły się pierwsze wybory do Rady według nowej ordynacji miejskiej. Ostróda otrzymała też nowy herb. Rycerza siedzącego dumnie na bojowym koniu zastąpił dynamiczny święty Jerzy zabijający smoka wijącego się u kopyt ognistego rumaka. Zbudowany po wielkim pożarze nowy ratusz na Starym Rynku nadal pełnił rolę centrum życia administracyjnego Ostródy. Zmieniało się jednak jego otoczenie. Zniknęły budy i stragany przyklejone niegdyś do ścian dawnej średniowiecznej siedziby burmistrza. Pojawiły się jasne ławy i równy bruk, a miejsce studzien zajęły nowoczesne pompy. W miejscu jednej z nich stoi dziś ustanowiony pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku Pomnik Jedności Europejskiej. Jak informuje tablica, pomnik ten powstał w tysiąc dziewięćset siódmym roku jako fontanna Trzech Cesarzy. Upamiętniać miała wyjątkowy rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy, w którym w państwie pruskim rządzili kolejno trzej królowie. Niemałą rolę w rozwoju miasta odegrało wojsko. Najstarsze koszary to tak zwane Bergkaserne przy obecnej ulicy Garnizonowej. Pochodzą z lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku i powstały w miejscu, gdzie w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku zbudowano pierwotnie arsenał obronny, główny obiekt planowanej, ale nigdy nie zrealizowanej do końca twierdzy ostródzkiej.
Grollmann-Kaserne, znane Ostródzianom jako Czerwone Koszary, powstały w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem i były w tym czasie bardzo nowoczesnym, samowystarczalnym logistycznie oraz aprowizacyjnie kompleksem militarno-bytowym. Obecnie opuszczony przez wojsko kompleks Czerwonych Koszar jest jednym z najważniejszych obszarów inwestycyjnych w Ostródzie. Reiterkaserne, popularnie zwane Białymi Koszarami, zbudowano je w latach tysiąc dziewięćset trzynaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem w południowej części miasta, a budowę sfinansowano z budżetu miejskiego. Projektantem Białych Koszar był znany architekt Fritz Heitmann. Po drugiej wojnie światowej koszary zajmował pułk czołgów i artylerii ciężkiej. Jednostkę zlikwidowano w dwa tysiące drugim roku, a koszary przekazano miastu. Powstało tu wiele nowych instytucji, firm i placówek handlowych. Miasto to wspólnota żywych i umarłych. Najstarszą zachowaną nekropolią w Ostródzie, sięgającą swymi początkami osiemnastego wieku, jest tak zwana Polska Górka. Cmentarz pięknie położony na tarasowatym wzgórzu między ulicami Olsztyńską i Garnizonową. Wśród zachowanych nagrobków najbardziej czytelny jest grób Gustawa Gizewiusza, proboszcza ostródzkiej parafii ewangelickiej i polskiego kaznodziei w latach tysiąc osiemset trzydzieści pięć do tysiąc osiemset czterdzieści osiem, znanego regionalisty i etnografa. Pielęgnowane są też groby założyciela ostródzkiej żeglugi pasażerskiej Adolfa Tetzlaffa i jego żony Jadwigi. Okolice Starego Młyna przy ulicy Mickiewicza to najstarsze centrum przemysłowe Ostródy. U schyłku siedemnastego wieku przeniesiono tu zamkowy młyn i rozbudowano go o tartak oraz karczmę z bogato zaopatrzonym działem handlowym. Prawie dwieście lat później w sąsiedztwie kompleksu młyńskiego powstała śluza i wykopano koryto odcinka kanału elbląskiego, wiodącego przez jezioro Pauzeńskie do miejscowości Buńki nad jeziorem Szeląg. Przy tej samej ulicy, nazywanej kiedyś Rosgartenstrasse, z racji istniejących tu wcześniej pastwisk dla koni, przy skrzyżowaniu z obecną ulicą Olsztyńską w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku powstała pierwsza duża firma Adalberta Schmidta, produkująca narzędzia rolnicze i odlewy żeliwne.
Projektantem i budowniczym kanału elbląskiego w okresie budowy nazwanego kanałem Oberlandzkim był Georg Jakob Stenke. Szlak kanału rozpoczyna się w Ostródzie i tu od lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku powstawało wiele firm nastawionych na korzystanie z możliwości transportu wodnego do portów bałtyckich. Najokazalszym, niestety już nieistniejącym obiektem z tamtego okresu prosperity gospodarczej Ostródy był spichlerz nad Zatoką Drwęcką przy obecnej ulicy Spichrzowej. Spichlerz wzniesiono na początku dwudziestego wieku przez udziałowców założonego w tysiąc dziewięćset trzecim roku Ostródzkiego Towarzystwa Żeglugowego. W latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku cywilizacja w kolejnej odsłonie wjechała do Ostródy przy wtórze stukotu i sapania lokomotywy. W sierpniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku witano próbny pociąg na nowo wytyczonym szlaku kolei żelaznej z Berlina do Insterburga. Ostróda stała się ważnym węzłem kolejowym. Na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku powstały tu duże zakłady naprawy taboru kolejowego. Nową, ważną grupą społeczną w Ostródzie stali się kolejarze. Zamieszkali oni między innymi na osiedlu, które na początku dwudziestego wieku zbudowano przy obecnych ulicach kardynała Stefana Wyszyńskiego i Seweryna Pieniężnego. Szkolnictwo w nowoczesnej Ostródzie przełomu wieków dziewiętnastego i dwudziestego stanowiło bardzo istotny element życia społecznego. Najbardziej historyczny jest budynek dzisiejszej szkoły podstawowej numer dwa. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku otwarto tu pierwszą ostródzką szkołę publiczną. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku w tych murach mieścił się sztab niemieckiego dowództwa bitwy pod Tannenbergiem, w której wojsko dowodzone przez marszałka Paula von Hindenburga rozgromiło rosyjską armię generała Aleksandra Samsonowa. Była to także pierwsza siedziba gimnazjum miejskiego, które przeniesiono w tysiąc dziewięćset siódmym roku do nowego gmachu przy obecnej ulicy Drwęckiej. Dzisiaj w dawnych klasach gimnazjalnych uczy się młodzież Liceum Ogólnokształcącego numer jeden. Szkołę nazwano imieniem Jana Barzyńskiego, chorążego ostródzkiego, przywódcy opozycji antykrzyżackiej, członka Związku Jaszczurczego i współzałożyciela Związku Pruskiego. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku przy obecnej ulicy Jana Pawła drugiego w miejscu dzisiejszej Galerii Mazurskiej W monumentalnym gmachu funkcjonowało seminarium nauczycielskie. Przełom wieków dziewiętnastego i dwudziestego to czas najbardziej dynamicznego rozwoju Ostródy, głównie za sprawą innowacyjnej działalności dwóch ludzi: burmistrza Alberta Elwenspoeka i starosty Gustawa Adameca. Dzięki nim w mieście i okolicy powstała sieć elektryczna. Założono wodociągi i kanalizację, uruchomiono gazownię. Zabudowano i upiększono nowe ulice miasta i jego przedmieścia. Z nawierzchni ulic zniknęły kocie łby, zastąpione nawierzchnią z kostki granitowej. Powstały parki i zieleńce miejskie, w tym rozległy park Kolisa oraz aleje spacerowe. Prężnie działały kluby wioślarskie i gimnastyczne. Wiele z inwestycji powstałych w tamtym czasie istnieje w Ostródzie do dzisiaj. Secesyjne kamienice przy ulicy Jana Pawła drugiego, ozdobiona symbolami wolnomularskimi kamienica przy ulicy Sienkiewicza, czy wzniesiona w tysiąc dziewięćset drugim roku wieża pamiątkowa poświęcona kanclerzowi Otto von Bismarckowi. Popiersie Tadeusza Kościuszki stoi dziś na postumencie po dawnym pomniku poświęconym poległym w wojnach z Francją, Danią i Austrią. Dzieło obu wybitnych samorządowców ostródzkich dokumentował między innymi Hugo Carstensen, najpopularniejszy w mieście fotograf. Swoje atelier urządził w kamienicy, którą wzniósł tuż koło linii kolejowej, na początku obecnej ulicy Stapińskiego. W Ostródzie mimo obowiązującego w średniowieczu katolicyzmu, a po tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku ewangelicyzmu, zawsze znajdowały swe przyjazne miejsce inne grupy wyznaniowe, jak Żydzi, Kalwini czy Baptyści. Mieszkali tu nie tylko Niemcy, ale i Polacy, Mazurzy, Holendrzy i Szkoci. Widok z okolicy trasy szybkiego ruchu S siedem umożliwia spojrzenie na wieżę wszystkich trzech najważniejszych świątyń Ostródy. Najmniej wyniosła jest wieża kościoła pod wezwaniem świętego Dominika Savio. To najstarsza ostródzka świątynia, wzniesiona w czternastym wieku jako kościół miejski, najpierw katolicki, a od czasów reformacji aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ewangelicki.
Dwie strzeliste wieże to zwieńczenie nowego kościoła ewangelickiego, który wzniesiono przy obecnej ulicy Sienkiewicza w latach tysiąc dziewięćset siedem do tysiąc dziewięćset dziewięć, gdy stary średniowieczny kościół okazał się zbyt ciasny dla wiernych. Ostatnia samotna wieża w panoramie miasta to wieża kościoła katolickiego. Dobudowana została w latach tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset trzynaście do świątyni, stojącej od tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku przy skrzyżowaniu obecnych ulic Sienkiewicza i Czarnieckiego. Wraz z kościołem powstał niewielki, od zawsze katolicki cmentarz, znajdujący się przy ulicy Czarnieckiego. W zbudowanej na początku dziewiętnastego wieku przy Rosgartenstrasse willi miejskiej w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim powołano do życia lożę wolnomularską pod nazwą W drodze na wschód. Willa ta, zwana Humanitati, była miejscem wielu kulturalnych wydarzeń gromadzących elitę intelektualną Ostródy. W sąsiednim budynku, zwanym dawnym Ostrudzianom pod nazwą Kaisersaal, czyli Sala Cesarska, kiedyś kino Świt, dziś Market, mieściła się tak zwana resursa miejska, w której odbywały się spotkania towarzyskie, bale dobroczynne, a także spotkania kupców i innych miejscowych przedsiębiorców. Ostróda miała swoje rozliczne instytucje kultury. Za wybitnie kulturalną ulicę uchodziła ulica Drwęcka. Znajdowały się przy niej dwa przybytki mus. Powstały jeszcze na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku niewielki Luisentheater oraz wybudowany w tysiąc dziewięćset szesnastym roku na sąsiedniej działce okazały Deutsches Theater. Czas pierwszej wojny światowej był początkiem wielkich zmian społecznych, narodowych i politycznych na całym świecie. Dotknęły one także Ostródę. Wraz z wydarzeniami Wielkiej Wojny na arenie dziejów znów pojawiła się Polska.
W Prusach Wschodnich, w granicach których znajdowała się wówczas Ostróda, na dzień jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zarządzono plebiscyt. Miał on zdecydować o przynależności państwowej tej prowincji państwa niemieckiego. Polacy przegrali tę próbę sił i Ostróda aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pozostała niemiecka. Pamiątką po plebiscycie jest zachowany do dziś kamień pamiątkowy z wykutą na nim datą jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Kamień stoi w parku Kolisa koło stadionu nad Jeziorem Drwęckim. Podobnie jak w całym państwie pruskim, w Ostródzie mieszkali Żydzi. Brali czynny udział nie tylko w życiu gospodarczym, byli lekarzami, prawnikami, pełnili ważne funkcje w Radzie Miejskiej. Pierwsza niewielka synagoga powstała przed mostem na ulicy Pułaskiego, w miejscu obecnych garaży. Druga, której wizerunek znamy z przedwojennych fotografii, zbudowano za mostem na Drwęcy przy ulicy Olsztyńskiej. Została spalona przez nazistów podczas tak zwanej Kryształowej Nocy z dziewiątego na dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Jedynymi śladami po społeczności żydowskiej są dwie macewy, nagrobki bardzo zasłużonej dla Ostródy rodziny Samulon, znajdującej się na dawnym Kirkucie w kompleksie cmentarnym Polskiej Górki. Adolf Hitler odwiedził Ostródę w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Ale ponieważ był tu witany bardzo słabo i mało entuzjastycznie, skreślił to miasto z trasy swych propagandowych podróży. Prawdziwym tutejszym bohaterem, zawsze gorąco witanym i podejmowanym, był marszałek Paul von Hindenburg. Ostródzianie byli mu wdzięczni za to, że w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku zatrzymał nawałę rosyjskich wojsk na przedpolach miasta i ocalił je przed zniszczeniem. Śmierć marszałka w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku i celebra jego pogrzebu została wykorzystana przez narodowych socjalistów do celów propagandowych. Idyllę spokojnego życia coraz częściej zakłócał dudniący po miejskim bruku stukot podkutych buciorów nazistowskich formacji. Formacji kroczących w paradnym marszu prosto ku wojnie.
Zjawiska te widział urodzony w Ostródzie w tysiąc dziewięćset czternastym roku Hans Helmut Kirst. Początkowo zafascynowany ideologią nazistowską, wskutek doświadczeń drugiej wojny światowej został jednym z najsłynniejszych niemieckich pisarzy pacyfistów, krytyków moralnego upadku swojego narodu. Napisał pięćdziesiąt dziewięć książek, w tym słynną trylogię zero osiem przez piętnaście i takie światowe bestsellery jak Fabryka oficerów czy Noc generałów. Siedem jego powieści zostało sfilmowanych.
Mein liebes Osterode am schönen Bremenstrand, du wirst mit Recht die Perle des Oberlands genannt.